Nadrobiłem sobie dwa horrory, no i pogadamy dzisiaj o pierwszym z nich, a w kolejnym odcinku o tym drugim. Jeżeli chodzi o dzisiejsze danie główne, specjalne, no to jest to Coś. Potwór z głębin. A jeżeli chodzi o oryginalny tytuł, to The Tank. Natomiast spokojnie, nie chodzi tutaj o czołg, tylko w tym wypadku o zbiornik. No i z racji, że jest to produkcja całkiem świeża, no bo z poprzedniego rocznika, no to nie będzie tutaj spoilerów. Natomiast generalnie można ten film nadrobić normalnie u nas w Polsce na V O D znajdziecie. Mimo że niby premiera była tylko światowa, to u nas też jest dostępny. No w kinach go na pewno nie widzieliście, bo tam grany nie był. Także jeżeli ktoś ma ochotę, to jest tutaj z polskimi tłumaczeniami u nas. A tymczasem intro i przejdziemy do paru konkretów. Jest to nowozelandzki horror, napisany oraz wyreżyserowany przez niejakiego Scotta Walkera. No i nie ma on za wielu filmów w swojej karierze. Jeżeli dobrze sprawdziłem, to poprzednie co zrobił to było dziesięć lat wcześniej, a konkretnie to był taki film z Nicolasem Cage'em i z Johnem Cusackiem, jeżeli nie przekręciłem teraz imienia. W każdym razie, no kurde, jednak miał takich dosyć, dosyć znanych, można powiedzieć, aktorów, nawet topowych. A tutaj robi taką kompletną niszę z podgatunku Animal Attack. Ale ten z dwa tysiące trzynastego zaciekawił mnie, jak spojrzałem na obsadę, bo właśnie Cusacka kiedyś pomyliłem z Cage'em ogólnie, bo on grał w tysiąc czterysta osiem Cusack. A ja właśnie kiedyś pomyślałem, że to Cage, a tutaj produkcja, w której grają razem, także taki mój, słuchajcie, moja myśl na ten temat. Bez żadnego znaczenia <laughs> przechodzimy do Cosia potwora z głębin. No rzeczywiście, jest jakiś potwór, który żyje gdzieś tam w zbiorniku, czy na jakiejś wysepce, ale ze zbiornika może się wydostać i chce, chcieć terroryzować tutaj pewnych bohaterów. A o co chodzi z naszymi bohaterami? No to przejdźmy sobie do krótkiego zarysu fabularnego. A więc mamy młode małżeństwo, takie po trzydziestce tutaj, pi razy drzwi. Oni mają jeszcze kilkuletnią córkę. No i ni z gruszki, ni z pietruszki okazuje się, że gościu odziedzicza mieszkanie. Po matce czy po ojcu tutaj większego znaczenia nie ma, ale jedno i drugie ukrywało w ogóle tę posesję, niech to <laughs> będzie nazwane, chociaż bardziej bym powiedział tę dziurę na odludziu, taką zabitą dechami. No dlaczego ukrywali? No bo tam jest potwór z głębin, więc no, nie chcieli, żeby ktokolwiek się o tym dowiedział. Natomiast jak już poumierali, no to akt własności przechodzi na naszego bohatera, więc oni niby mają co robić ci nasi bohaterowie, ale we trójkę jadą w to miejsce, żeby się zapoznać, o co tam tak naprawdę w tym wszystkim chodzi.
O co w tym wszystkim chodzi?
No i zabierają właśnie też tę córkę, mówiąc jadą we trójkę. Tylko to nie do końca <laughs> był dobry pomysł, jak się domyślacie. No ale wiecie, oni z takiej perspektywy na to patrzą, że ej, no kurde, coś odziedziczy, Coś odziedziczyliśmy. Sprawdźmy, może będzie fajnie. Takie klimatyczne miejsce, plaża, w ogóle drzewa, natura. Fajnie to wygląda generalnie. Tyle, że na zadupiu i że potwór grasuje. <laughs> A tak poza tym to super, księciuniu. Sam bym pewnie pomieszkał trochę tam, jeżeli by mi dali internet i mógłbym robić nadal YouTube'a. No ale też można to sprzedać, tylko tutaj ciężko coś ogarnąć w ogóle, jeżeli potwór gania wszystkich. Ale generalnie to się dzieje w ogóle pod koniec lat siedemdziesiątych. Na początku jeszcze był taki flashback z czasów wojny, ale dobra, na razie może to wystarczy. Natomiast to jest taki klasyczny dziewięćdziesięciominutowy, niech będzie straszak, który trzydzieści pierwsze minut ma takie mozolne, że wchodzimy powoli w ten film, troszeczkę coś tam budujemy, czyli tak konstrukcyjnie, no można powiedzieć, że poprawnie, jeżeli chodzi o budowanie scenariusza. Niemniej jednak zaangażowania dużego nie było, postacie tam lekko nabudowane, ale szczerze, no raz, że taki dosyć biedny film, niskobudżetowy po prostu, chociaż nie trącił jakoś mocno oka. To dwa, no, no niezbyt mnie to angażowało, jakoś taki obojętny byłem, oni tam sobie jadą, rozglądają się, chwilowo nam buduje tutaj reżyser napięcie, wiecie, że o, potwór będzie czekał i okej, ta produkcja jako całość ma kilka takich scen, gdzie rzeczywiście suspens jest budowany, chwilę w nim trzymamy tego widza, no i to jakoś tam w tym elemencie momentami fragmentarycznie, wybiórczo działa. Później pod koniec zaczyna się faktycznie coś dziać, ale niestety film zostawia mnie z czymś takim, co ja bym opisał jako aha, i to tyle, serio? No bo kurde, liczyłem na rozróbę, liczyłem na rozwałkę, mamy animal attack, jakiegoś starożytnego potwora, którego oni tam przebudzają. Tak, on jest nazwany starożytnym potworem, jakieś dziwne coś bez oczu, takie czarne, słuchajcie, normalnie błotniste. I okej, widziałem masę podobnych rzeczy, ale niekoniecznie w takim miejscu, z takim potworem, z takimi bohaterami, więc jasne, mogło to być coś może ciutkę innego. Też w tym budżecie ciężko było to utrzymać, ale z drugiej strony ten potwór, okej, on jest brzydki, ale on jest na zasadzie brzydki, że tak miał wyglądać. To nie powiedziałbym, że to jest jakieś turbo nieudane C G I czy coś, więc w tych aspektach niby spoko. Tylko problem jest taki, że nie ma tej rozwałki. Tam ginie w tym filmie jakiś random jeden czy drugi, but who cares? No, szczerze, kogo to obchodzi? Czemu mnie ma to obchodzić? Ale dobra, ginie, bo musi, bo jest to ważne dla fabuły. Ktoś tam, gdzieś tam w lesie. No dobra, spoko. Natomiast jeżeli chodzi o tyranię naszych bohaterów, ono jest dopiero pod koniec, no bo wiecie, w tej środkowej fazie to coś puknie w okno, stuknie deska, tam skrzypnie, no bo jesteśmy w starym, tutaj zapyziałym od czterdziestu lat niekorzystanym, używanym domu, nie korzystał nikt z niego w znaczeniu takim. No więc zanim się ten film na takie tory jakiegokolwiek tempa przesunie, to mi się przesuwały już napisy końcowe, słuchajcie, po ekranie. <laughs> Miałem takie, no dobra, ale tu żadnego ciężaru emocjonalnego. Potwór był, poterroryzował, ktoś go walnął, a uderzył, jakaś konfrontacja. No ale dobra, w sumie nie wiem, o co chodzi z tym potworem, jakiś tam ciutkę delikatny zarys jest, ale z dupy się wziął, można powiedzieć. Yy, tyle, że właśnie wiemy, że to starożytny. Yy, nie ma żadnego tła, żadnego backgroundu, takiegoś sensownego, mocniejszego, emocjonalnego zwieńczenia tej historii. Dowiadujemy się tam coś o rodzicach tego gościa i czemu oni ukrywali tę posiadłość, tę posesję, no ale <laughs> wiemy, że ukrywali, bo tam kurwa potwór lata, więc to też nie jest nic nadzwyczajnego. Mam wrażenie, że to jest taki bardzo prosty film i on mógłby w tej swojej prostocie po prostu dobrze działać. Na zasadzie, że czasami to mówię, tak, jak robię jakąkolwiek recenzję, czy tam jakąś recenzję, że nie zawsze oczekuję fajerwerków w filmie. Czasami prosty film, ale skuteczny, też jak najbardziej potrafi zadowolić. A ten film jest do bólu prosty, ale on nie jest skuteczny. Czasem tam rozrywkowo i właśnie napięciowo chwilę zadziała, ale poza tym jeszcze przez tak do ostatnich, do ostatniego kwadransu powiedzmy myślałem, że e, może to będzie średniak, że właśnie no taki sobie, ale przynajmniej całkiem, całkiem w tym budżecie nieźle wykonany, damy mu pięć na dziesięć, rozejdziemy się i elo. No ale nie, no to zakończenie jest wręcz jakieś takie cukierkowe i nie daje żadnej satysfakcji, a liczyłem na jakieś flaki, na jakieś coś, nie wiem, że będzie więcej tych takich scen konfrontacji, akcji naparzanki, to jest bardziej takie... Chodzi ktoś z pochodnią, o, potwór się boi ognia, dobra, wychodzimy. Na przykład córka, która ugrzęzła, że tak powiem, w tym, w tej dziurze, w tym zbiorniku, zostaje gdzieś tam przez matkę odnaleziona po czasie, jest takie, o hej, no już się nie boję, znaczy boję się, ale hej, nie ma takiego, że o mamo, tak Boże, czekałam, aż mnie uratujesz, tylko jest takie, o mamo, boję się, o. No bo on jest niedowieziony aktorsko przede wszystkim ten film, nie? I to też jest wina reżysera tutaj oczywiście, no bo przecież to on prowadzi te postacie, ale myślę, że oni sami też nie tchnęli w nich, w te postacie ci aktorzy jakiegoś ducha po prostu, żeby to zadziałało lepiej, sensowniej, fajniej, żeby może właśnie było więcej emocji. No i cały taki jakikolwiek ciężar, który mógłby spoczywać na, nad tą produkcją, że ej, wielki, przerażający potwór atakuje bez tutaj bronnych, niewinnych niczemu właśnie bohaterów, no to jest takie mech. I to jest chyba adekwatne najbardziej tutaj zdecydowanie słowo, jakie, na jakie ja mogę się pokusić, omawiając ten film. Więc jeżeli lubicie Animal Attack, ale bez większego zaangażowania, taki do odhaczenia, możecie obejrzeć. Ale jeżeli lubicie Animal Attack, taki naprawdę z prawdziwego zdarzenia i chcecie się tutaj dobrze bawić, to można ominąć.
Aczkolwiek dla fanów podgatunku, no okej, możecie, możecie obczajać. Jeżeli ktokolwiek z was widział Cosia, potwora z głębin, dobrze, że to nie coś Carpentera, bo by to było plugastwo jakieś, to dajcie znać w komentarzach, co wam się w tym filmie podobało, co nie, co sądzicie w ogóle. Jeżeli nie, no to dajcie znać, czy macie ochotę nadrobić, czy po prostu ta recenzja wam przejdzie tak samo bokiem, jak i ten film. A ode mnie, jeżeli chodzi o ocenę, no to właśnie mówiłem, no już nawet na piątkę nie byłem w stanie tutaj wyciągnąć, więc tylko i wyłącznie cztery na dziesięć ode mnie, czyli ujdzie. A jeżeli chodzi o dzisiejszy hashtag, kto z was dotrwał do końca, możecie zostawić hashtag um, potwór w otworze, <laughs> nie wiem. Nie, nie jestem w stanie nic wymyślić, także ode mnie to tyle w tym materiale. Widzimy się w kolejnym, gdzie pogadamy o kolejnym filmie, który nadrobiłem. Trzymajcie się, komentujcie i na razie.